Śląski to inny polski, dokładnie. W sensie ja nie potrafię po śląsku powiedzieć chyba nic. Niestety was tutaj gwarą śląską nie zaskoczę. Minecraft po śląsku jest piękny. O nie, teraz jak się e, przytoczył ten temat, to zaraz znowu będziecie mnie męczyć, żebym sobie przełączyła Minecraft na śląski, co nie? Jest śląski, więc... Więc... <laughs> Dobra, wiecie co, zrobię to. Zrobię to. Pole dzi- dziwanik? Dziwanio? Ciężkość. Ciężki. Ciężkość jest ciężka, dokładnie. Jejku, jak ja to w ogóle wyłączę, ja nawet nie wiem, gdzie... Gdzie teraz są opcje języka. <laughs> Muzyka Aklang. Jep. Nasztylowanie czatu. Pakiety zasobów. To rozumiem. Pakiety zasobów. To zrozumiałe. Jak jest kurczak po śląsku? Nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak jest kurczak po śląsku. Nazot ku grze? Nazot ku grze. Dokładnie. Nazot ku grze. Szukamy kurczaka. <gasps> Główka kurczaka wypadła mi akurat. Głowa chicken. Surowy kurzik. Dobra, wiecie co? Pirze. Pirze. Piczony wątusz? Nie wiem, jak w ogóle przeczytać to, to o z tą dziwną kreską. Czym jest wątusz? Złotą markew. No markew złotą mamy, no i tyle. Osucie o... Bi... Co? Ja nawet nie potrafię tego... Bez. Bez. Piwowońka. Modrohoustonia. Oranżowo tulpa. Krzok. Krzok róży. Krzok róży, ogarniacie to? Majglokla. A to w ogóle limonkowo, szulkerowo, kastla. No co, lecimy z naszą kastlą zbierać krzoki. Pongin. Ob- obrotność? Darzini? Ja nie mam pojęcia po prostu, co... Ja równie dobrze mogłabym sobie tutaj ustawić chiński i tyle samo bym rozumiała. Pniok. Flanca? Czym jest flanca? Wszystko, ale kibla z wodą się nie spodziewam. Kibel z wodą. Ja sobie tego języka już chyba nigdy nie zmienię. Wyobrażacie sobie zrobić M L G kiblem z wodą? Patrzcie to. Uwaga, trzy, dwa, jeden, lecimy. M L G water kibel bucket. <laughs> Do kibla wskoczyła jakiego było. Kibel M L G. Wiadro z rybą, kibel z... Kibel z wątusz.
Czekajcie, musimy sobie złapać wątusza do naszego kibla, co wy na to? Halo, wątusze, gdzie jesteście? Nie ma wątuszy. No przecież to powinny być jakieś wątusze, no co jest, że ja bym sobie nie mogła kibla z wątuszem ogarnąć. Zbieramy dalej kwiatki, może jakiś wątusz się napatoczy. To, to sobie go złapiemy do kibla. Nie, co, czym jest w ogóle ten dzisiejszy stream, to ja nie wiem. Żeby wątusza do kibla łapać na streamie. Knobloch. Damy sobie kibel i knobloch. Kibel z knoblochem. Widzieliście kiedyś kibel z knoblochem? Ja nie widziałam. Kibla z knoblochem. Nie widziałam nigdy. Właśnie teraz się zorientowałam, że knobloch to jest mój ulubiony kwiat. Jak teraz się ktoś zapyta M W P, jakie kwiatki ci wysłać, jakie kwiatki ci kupić, to ja mu powiem knobloch. Aha, zebrałam sobie to, chcąc tutaj wrzucić moje knoblochy. Śląski jest cudowny. Dobra, zbieramy knoblochem teraz. Kiblem już trochę pozbieraliśmy, <laughs> więc zbieramy knoblochem. Knoblochów mamy już sporo, jakby nie patrzeć. Będziemy otwierać kwiaciarnię. Więc zbieramy kwiatuszki. Knoblochy. Cudowne są po prostu. Najpiękniejsze kwiaty, jakie istnieją. Knobloch. A jaki to, jaki to będzie kolor? Czekajcie, mamy jakieś różowe. Aha, różowo. Knobloch. Różowa knobloch. Czy po prostu jakikolwiek pojemnik na wodę po śląsku to jest kibel? Nie, przeraża mnie trochę to, że się napijam wody z kibla właśnie. Knobloch. Ja sobie później zmienię ten język, ale te kwiaty w moim sklepie będą knoblochami. W sensie wrzucimy sobie je do, do kowadła i nazwiemy je knoblochy. Złocin, knobloch, kibel z wodą, kibel z knoblochem. Ułożę sobie to tak ładnie, żeby było widać jakby każdy kolor, na przykład ile tego dokładniej mamy. Mamy ogólnie już niektórych po trzy staki nawet. Knoblochów na przykład mamy trzy staki. Ponad trzy staki knoblochów. To sobie przyszło na stare lata knoblochy zbierać. Założymy sobie głowę chickena i lecimy. Szczała. Kibel. Szczała. Szczała w kiblu. Mieliśmy zbierać kwiatki, co nam z tego wyszło? Że zbieramy knoblochy. Słuchaj, czatu mówili, żeby zmienić język na śląski. Też będzie normalnie mówili. <laughs> Białowołna. Szkopina? Co miałeś dzisiaj do obiad? A, tak, tam szkopinę. Turbo, witamy ponownie. Chcesz może jakiegoś knoblocha? Wiem, co to jest szkopina. Wiem, że mogę sobie zbierać yy, knoblochy kiblem. Tyle, tyle się nauczyłam na dzisiejszym streamku. Ja wam mówię, M W P bawi i uczy, co nie? Taki content tylko tutaj, wiadomo. Świnko, czym ty jesteś? Sznyclem! Jest sznyclem! To naprawdę przez tyle lat mieszkania na Śląsku, żebym ja nie wiedziała, że wiadro to jest kibel. Ja po prostu wam wszystkim naprawdę teraz szczerze współczuję. Wszystkim, którzy nie jesteście ze Śląska, że nie możecie sobie zrobić kibla z knoblochem. Co to za życie bez kibli z knoblochami? Albo z wątuszami. Nie wiem, szczytem moich marzeń było zdobycie wątusza w kiblu. Ciekawe, a na przykład akwarium to też jest kibel? Jak jest kobel? Kostka. Żadnych wątpliwości nie ma, co to jest. Po prostu kostka. I tyle. Nie, internet, nie umieraj mi, my tutaj prowadzimy najlepszego streama ever. Więc proszę mi nie robić takiej akcji. Żmija?
Zimia? Może jeszcze żmija? Żmija dokładnie. Halo internet, no błagam cię, nie umieraj. Aż spadłam z fotela prawie, że w ogóle ja się może tak zsunę. Nie ma internetu, to nie ma M W P. Zombiok zachla... za... zaszlachtował turbo. No zaszlachtował go ten zombiak, no. No F. Jedny turbo. Mój internet chyba też został zaszlachtowany. Wyobraźcie sobie apokalipsę zombioków. Trochę knoblochów bym sobie jeszcze chciała pozbierać, no nie? Po jakiemu ty masz M C? Po knoblochowemu. Knobloch to czosnek? Naprawdę? Knobloch to jest czosnek? Lubicie ch- chleby knoblochowe? Czekajcie, najemy się naszym wątuszem. Zbieramy dalej knoblochy kiblem. Jak są kości? Ja chcę zobaczyć, jak są kości. Kostira. To jest taka ta influencerka, nie? Krowa. O, wizda. To raczej bardziej tak jak z owcy by to było, nie? Uuu, lawa. Widzę lawę, to się od razu cieszę, że mogę sobie zrobić portal do netheru. Ja nie, po prostu teraz nie odpuszczę, ja to muszę zrobić. Musimy sobie zrobić portal do netheru kiblem. Portal do netheru, do netheru kiblem zrobić. Uwaga, uwaga, lecimy. Tak lawa bulgocze, bulkocze, woda ciąpie, a my zrobiliśmy portal do netheru kiblem. Kibel z lawą. Kostka, kostka. Kostka. Żmija. Zwierzemy sobie jajco. Rzucimy sobie jajcem. Idź jajcem. Jak jest brzoza? Brzeźny pniok. Brzeźno flanca. Wiecie co? O nie, nie, o nie, czy ja zginę? W którą stronę jest mój dom? Musimy sobie może już wrócić w ogóle. Nawet nie ma cimkena. Jak jest crafting po śląsku? Zaraz zobaczymy. Falbanek. Z tego co wiem, to falbanki to raczej takie, wiecie, takie... Diamentu blok. Szynka, szynka. Głowa draka. Skrzydła. Zamogowano złoto płonka. Zamogowano złoto płonka. Dech draka. Dech draka. Jajco, ja nie mogę, jajco draka, jajco draka.